Kto tak wali? Która jest godzina? Jak ja tam wyjdę, to ci pokażę. Co to jest? Pomocy.
Ach, jakie piękne chwile. Czego znowu chcecie, nieroby zasrane?
Halló.
Jestem na wakacjach, matole, czego chcesz?
Ty biuro zjawisk paranormalnych przyjedź do Virginii Zachodniej masz na wadny.
Jodupio, już jadę, smrodzie plebański. Odkąd biuro zjawisk paranormalnych miesza się w moje interesy, nie mam zapału do tej roboty.
Newti saatuissopraci.
Tu stoi ten pajac. Wysiadam. Po co mnie tu sprowadziłeś, Karl?
Sorraitoslo tutovi patkuskin mężczyzna nie wiem sokotopatlu.
Jak zwykle nic nie wiecie. Pozwólcie, że ja się przyjrzę sprawie. Doszło tu do ciężkiej walki, którą mężczyzna pewnie przegrał. Jego przeciwnik musiał być silny i nie zostawia śladów stóp. Prawdopodobnie potrafi latać. Wszystkie poszlaki wskazują, że musi to być Mothman. Mym, niedopite piwo z wczoraj, najwyraźniej zapach alkoholu spożywanego przez właściciela przykuł uwagę Mothmana, ten trunek nie może się zmarnować. Chlub.
Co teraz, panie Wąs?
Jak to co, znajdę leże Mothmana i go zaciukam. Zabieram twoje autko, przyda się do jazdy po wertepach. Wracasz na piechotę, Karl. Lecimy. Zapodam jakieś radio.
Dalej nie ujedzie, muszę iść pieszo. Według zapisków Mothman w dzień siedzi w leżu na szczycie góry. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Dobra, nie czas na zabawę, mam do ubicia ćmę. Odeją, tak wysoko się nie dostanę. Mam pomysł. Zadzwonię do Hajthana Bermonda, pracuje niedaleko jako pilot, może mnie podrzuci.
Gdzie on stoi, kurde bela? O, tam jest, dobra, ląduje. Ostatni raz zrywam się dla niego z pracy. Tu między drzewami będzie ok.
No, no Hajtan, szybko przyleciałeś, dzięki brachu.
Wsiadaj wąs, nie mam dużo czasu. Gdzie cię podwieźć?
Na szczyt góry. Tutaj będzie w sam raz.
Zapnij pasy, lądujemy.
Wielkie dzięki brachu, mam u ciebie dług.
Trzymaj się, wąsitto.
Dobra, teraz muszę tylko znaleźć leże tego skurczybyka. Myślę, że snajpa mi w tym pomoże. Gdybym był Mothmanem, tutaj bym się zaszył. Ale wieje. Śmierdzi starą ćmą, to na pewno jego leże, pora go stąd wykurzyć. Gdybym tam wszedł, rzuciłby się na mnie. Ale od czego są bomby kasetowe? Na wszelki wypadek. Chyba zadziałało.
Zobaczmy, ile zostało z naszej ćmy. O w mordę, wybuch zrobił dziurę w ścianie i Mothman zdołał uciec. Ślady krwi Mothmana, musiał nieźle oberwać, nie mógł daleko uciec. Dokąd prowadzi ten czerwony ślad? Pewnie teraz regeneruje się gdzieś w pobliżu, muszę go czym prędzej znaleźć i dobić, nim odzyska siły. No tak, pewnie schronił się na tamie. Idę po ciebie, Mothmanku. Hop. Dobra. Zaraz złapię zadyszki. Teraz w dół. Sprawdzę tutaj. Znowu pachnie starą ćmą. Słyszę jego stękanie. No Mothmanie, już mi nie uciekniesz, żryj to. No i pozamiatane. Halo Karl, zrobiłem swoje, przyślij do mnie kogoś, wysyłam ci G P S a.